Okej. Witajcie w kolejnej grze, którą wam chciałem pokazać. Ta gra nazywa się Enlisted i jest to strzelanka w czasie drugiej wojny światowej, gdzie na różnych frontach można walczyć różnymi frakcjami, różnymi państwami. Przez przypadek włączyłem tutorial, ale już w tę grę trochę grałem, dlatego nie jest mi potrzebna. Składy. Zagramy sobie Japonią, Cesarstwem Japonii. Wydaje mi się, że <clears throat> nie ma zbyt wiele gier, którymi można grać Japończykami. Zwykle te konflikty są omawiane raczej w kwestii europejskiej, na froncie, że tak powiem, Europy. I to jest dość ciekawe, bo można zobaczyć trochę japońskiej broni. Nie wszystkie były oczywiście używane tak popularnie jak w grach, no bo to jest tylko gra, niektóre z tych broni to są prototypy. Gra jest oparta na składach, co jest czymś innym od tytułów takich jak Call of Duty czy Battlefield, z tego względu, że jak może zauważycie, steruję jednym żołnierzem, natomiast mam cały ich skład, całą ich drużynę i mają oni różne ikony, które świadczą o tym, że mają różne zadania, albo różne uzbrojenia, albo raczej mogą używać różnego uzbrojenia. Można też nimi zarządzać, wysłać ich w jakieś tam miejsce, żeby się ustawili lepiej. Nimi zarządza oczywiście jakiś tam SI, mniej lub bardziej inteligentne, raczej mniej inteligentne, <laughs> co na pewno zobaczycie. I co? Są różne tryby oczywiście, zdobądź punkt, tak jak teraz nasi przeciwnicy zdobywają punkt, którego powinniśmy bronić. <laughs> Jest artyleria, czołgi, samoloty, wszystko spoko. Au. I można właśnie tak przełączać sobie żołnierzy w teamie, tak jak ja to zrobiłem. No i wiadomo, jak to w strzelance. Polowanie na wroga. Polowanie na wroga. Zabijanie, strzelanie, zdobywanie. Wszystko, co tygrysy lubią najbardziej. A wezwiemy artylerię, ponieważ nasz artylerzysta żyje. Ale z tego, co widzę, jest... Au. Jest też przyzwany nalot, więc nie możemy. A, co do uzbrojenia, no są miny, są karabiny, to jest jakiś tam japoński karabin w ogóle z lunetą, bardzo ciekawy, na pewno nie był produkowany w jakiejś większej ilości, bo to wygląda na super drogą broń.
No i te nasze bociki, że tak powiem, tam za nami biegają. Matko boska, strasznie ciężko w ogóle podejść pod ten objective ze względu na huraganowy ogień wroga. Aha, że tak powiem, był cały czas, całe życie był za mną. <laughs> No dobra. Koleś siedzi tam. Jezu Chryste. Jak dobrze ci ludzie strzelają. Muszę przyznać. Chyba trafiliśmy na jakichś koksów. Zobaczymy, czy nam się uda uleczyć. Ach, w tym samym momencie nas dopadł. Dobra, nie poddawajmy się. Pokażę wam jeszcze samolot, jak będzie możliwość. Gra jest dość dynamiczna. No i ma swoje problemy. Głównym problemem jest inteligencja tych żołnierzyków, którzy za nami tam biegają. Raczej wygląda to tak, że jeżeli natkniemy się, napotkamy na tego przeciwnika, który, tak jak w sumie był ten, który mnie zabił, którym steruje prawdziwy ludzik, to te boty raczej nie dość, że zostaną zmasakrowane przez niego, to jeszcze w momencie, kiedy nas zabije i będziemy próbowali zmieniać te, że tak powiem, sterowanie tymi ludzikami, to bardzo możliwe, że jest tak, że zanim zmienimy, że tak powiem, sterowanie, to ten ludzik albo będzie już ktoś do niego strzelał, albo on już nie będzie żył po prostu, więc gra bywa dość ciężka. Kampienie czołgami oczywiście, z daleka ostrzeliwywanie <laughs> obiektywa, to jest też norma. Niestety jesteśmy też w takim miejscu, gdzie nie ma w ogóle osłon. My jesteśmy pozbawieni osłony i dlatego nas tak prują. To oni powinni, że tak powiem, zdobywać punkt, bo tracą te tikety na górze. Jak widzicie, 797 to jest liczba ich ludzi, którzy jeszcze są gotowi do walki, że tak powiem. A że tak powiem, oni sobie kampią i strzelają do nas. To może być spoko, ale raczej nie gwarantuje im zwycięstwa. Fajny lag, dobra. Jak widzicie, w pierwszych minutach nie popisuję się zupełnie żadnymi umiejętnościami. Nie wiem, czy w ogóle kogoś zabiłem. Wybaczcie to lamienie.
Ale gra jest dość, muszę przyznać, ciężka. Chyba popełniam błąd, że próbuję bronić tego obiektywa, a powinienem, że tak powiem, biegać i flankować ich naokoło i walczyć po tej stronie, że tak powiem, tutaj frontu, gdzie mam możliwość kogoś zabić, a nie żeby strzelali do mnie i pruli jak do kaczki, bo ja tam siedzę w wodzie bez żadnej osłony. Zobaczmy tutaj. Blokowanko. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. Może się nam uda. Wrogi czołg. A my nie mamy broni, którą możemy go zniszczyć. Dobra. Dobra. Biegniemy, biegniemy. Wyposażenie jest dość ciekawe. Te bronie jakby są dość historycznie realistyczne. W końcu mi się udało kogoś zaskoczyć. Tak właśnie myślałem. Au, dobra, było ich trochę za dużo tam jednak. Ale już wiem, gdzie są. To jest spoko. Bo nie będziemy się, <laughs> że tak powiem, wpychać tam, gdzie nie jest zabawnie. Tylko będziemy grać tutaj. Odrodzenie. A, ten punkt, który tutaj zbudowałem, to jest taki punkt odrodzenia na początku tej gry. Zapomniałem o tym powiedzieć oczywiście. To jest bardzo ważne, szczególnie w nacieraniu, w obronie. O! No, takiego skoku to na pewno bym nie przeżył. Nie w grze. Dobra, walnijmy tam. W końcu nam się udało przyzwać artylerię. Mamy tu też żołnierzyka, który ma broń przeciwpancerną, ale on chyba nie dosięgnie tamtego czołgu, który sobie kampi z tyłu mapy. Ale widzę przeciwnika. Dobra, taką rurą, że tak powiem, bez celownika to będzie uber ciężkie. Ktoś go załatwił bombą chyba. Dobra. Przecież jesteśmy na odległość, więc może ten karabin z tym celownikiem będzie lepszy tutaj. No, sporo się umiera, sporo. <laughs> Gra jest dość dynamiczna i szczególnie jak tutaj biegają takie bociki, jest też dużo, że tak powiem, do celów do trafienia. Dobra. Są w pobliżu. Pewnie idą do naszego czołgu.
Dobra, tutaj nie ma nikogo. Trochę jest problem z tym światłem. Niby ma to odwzorowywać żołnierz, że jak jest w ciemnym miejscu, to widzi gorzej. Fuck, najgorsze jest to, że nie umiem zmieniać broni, ale może zrobimy banzai i rzucimy granaty. <laughs> Wow, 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 wow. Fuck. Chyba jest bocik właśnie, bo tak biega jak, że tak powiem, głupi. Próbowałem zmienić na pistolet, ale lamie niesamowicie. Dobra. Został on wyeksmitowany. Uleczmy się bandażykiem. Mamy jeszcze jeden granat. Mamy też minę. Widziałem, że siedzą tak blisko. Strasznie mnie zaskoczyli. Ktoś tutaj wbił jakimś swoim składem i, że tak powiem sobie, tutaj kampił. Może, żeby nie wrócił. Położymy minę. Widzę wrogi czołg, ale niestety mój przeciwpancerny żołnierz zginął w akcji. Oddał swoje życie za cesarza. Więc nie mam już <laughs> w jaki sposób się bronić przed bronią pancerną. W jaki sposób nią walczyć. Ciekawe, ktoś wbiegł na moją minę, czyli jest za mną. Pytanie, czy jest tu. Zrobimy szarżę banzai, Hirohito banzai. Ała! Wow. Strzelam jak stara baba. Wow. Tylko 5 naboi. <laughs> Próbował mnie zabić bagnetem. Spoko. Dobra, czyli ten gość tutaj przychodzi ogólnie i próbuje, że tak powiem, nas tu mordować. Dzielnych japońskich żołnierzy. Ciekawe, skąd przybiega. Nie mam już miny. Wow, idzie mi coraz lepiej. Zabiłem już co najmniej 3. <laughs> A, drugi, dobra. Pokażę wam samolot też może. Widzę, że ta gra się tutaj nie posuwa do przodu za bardzo. Nie są w stanie ugryźć tego miejsca.
Ze względu na jego trochę lokalizację, muszę przyznać, że atakowanie też jest dość ciężkie, szczególnie na takich mapach. Dobra, naprzód. Naprzód boski wiatr cesarza. Okay. W samolotach i w czołgach widok jest tylko i wyłącznie z kabiny, co ogranicza widoczność. W czołgu jest to fajnie rozwiązane, bo jako dowódca możemy otworzyć łaz górny i jakby wyjść, znaczy wyjść z pojazdu w ogóle można, tylko możemy tak jakby wystawić głowę, o, wstawić głowę i wtedy widzimy bardzo dobrze. A poruszanie się czołgiem ogólnie jest no dość ciężkie, no bo tutaj teren, wiadomo, tutaj nie ma dróg, tylko są jakieś dżungle, jakieś takie błotniste drogi, etc. Więc to bardzo pomaga, no ale się nas wystawiamy na strzał, że tak powiem. Wow. Spoko to wyglądało. Rzuciliśmy dwie bomby, zobaczymy, czy celnie. A, no jako tako. To jest myśliwiec 0, więc jego uzbrojenie jest raczej słabe do eliminacji piechoty. Jest używany do zabezpieczenia powietrza, tak, do dominacji powietrznej. Jak to w wojnie na bitwach bywa, dominacja w powietrzu jest bardzo ważna. Okej. Ostrzelaliśmy troszkę wroga na dole. Ale nie widzę żadnych myśliwców ani bombowców wroga, raczej ludzie używają czołgów. O, tu jest w sumie nasz bombowiec japoński. Nie wiem jaki, nie znam się na tym. Pamiętam tylko, że w Battlefieldzie 1942 jak grałem, to był <laughs> japoński bombowiec, nazywał się Achival. Nie wiem skąd ta nazwa, nie wiem co to było, czy to było jakieś Mitsubishi. I to jest jedyny bombowiec, który mi utknął w pamięci. Innych nie znam. Grałem jeszcze w War Thunder, ale to też jakiś tam koło G92 czy coś takiego, też jakieś, nie wiem, myśliwce czy coś różnorakie. Dobra, zdobywają nasz punkt, więc gra może się jeszcze posunąć do przodu. Też widzę, że nasi tam też siedzą. Au! Ktoś mnie tutaj ostrzelał, a to jest wrogi myśliwiec, który postaramy się...
Dobra, gdzie on jest? Oby nie na naszym tyle, bo wtedy jesteśmy skończeni. To jest nasz samolot. Powiem tak, jak zlokalizujesz wroga, to już jest więcej niż połowa sukcesu w tej grze. Usiąść komuś na ogonie i go rozstrzelać jest tutaj niezwykle łatwo. Ale go dostrzec i się nie poplątać w tych manewrach, to już jest klasa. Dobra. A ktoś zaznaczył tam czołg do zniszczenia. Może go znajdziemy, może nie. Może podziwiajmy sobie na razie widoczki z kabiny. Ale tutaj możemy właśnie wyłączyć silnik, możemy zmniejszyć lub zwiększyć thrust. Tak to wygląda. Nie wiem, jak dobrze jest to odwzorowane. Ale wiem, że ci ludzie robili też grę War Thunder i tam dość dobrze to jest wszystko odwzorowane. Historycznie. Chyba mieli dobry research, bo po prostu wysyłają kogoś do <clears throat> obfotografowania kokpitów do muzeum. <laughs> Dość ciekawa praca by to była, na pewno. No, wygląda to dość fajnie, mi się podoba. Celownik jest też spoko. Trafili nas w misę olejową, tracimy olej, co będzie powodowało przegrzewanie się silnika. Jak silnik się przegrzeje, to się może spalić, a po prostu przestać działać. Ale jeszcze możemy walczyć. Jeszcze walka trwa. Ktoś... Znowu dostałem. Ktoś na ziemi do mnie wali. I teraz ewidentnie samolocik już, że tak powiem, gorzej się zachowuje. Czuję, że mi pływa, że tak powiem, dlatego, że utraciliśmy tylnią lotkę. Czy tam jak to się nazywa. Powiem tak, dobrze to już było. <laughs> Tu jakieś małe działo chyba. Albo no, może nawet karabin. Nie wiem, skąd do nas walił. O matko. Tak to już sobie nie postrzelamy. Dobra. Dobra. A, widzę skąd. Ale to już mi nic nie da, ponieważ mój samolot płonie. Ewakuacja. Wow, nawet odwzorowali to, że zero jak jest zestrzelone, to często mu się kółeczka do lądowania wysuwają same. <laughs> Podobno tak było. Dobra. Nasz pilocik. Desant jeszcze, żeby powalczyć troszkę. Biegnięcie do walki 10 minut i jedna kulka od wroga. Zwykle tak to się kończy.
Biegniemy, biegniemy. Au! <laughs> Tak myślałem. Są już na punkcie. Dobra, przejęli punkt. Gratulacje. Congratulations. Nie mamy miny tutaj, że tak powiem, na... Pilot nie posiada min. Okej. Brytyjczycy. Ogólnie to są wojska alianckie, więc czasem można zobaczyć mundury Brytyjczyków, Amerykanów. Są tam, ale są strasznie daleko, więc taki bez karabinu to taki ogień przygważdżający w sumie. Nie wiem, czy w ogóle to ma sens, to co robię teraz. Chyba nie ma. Ale nie mogę się powstrzymać, jak widzę, to strzelam. Byłbym słabym żołnierzem. Au! Właśnie tak to się kończy. Teraz nie będzie czym walczyć. Dobra, headshot. Dobra, ostatni nabój. To, że tak powiem, jest dla mnie. <laughs> Dobra, mam jeszcze pistolet. Może się coś uda ugrać. <laughs> No to się udało. Okej. Wybudujmy znowu spawn point. Jak to się tam nazywa. Żeby nasi żołnierze byli mniej biegli do naszego celu. Do obrony. Artyleria. <laughs> Nie wiem, czy możemy tak blisko? Wow, możemy. Możemy tak w wodzie nawet. Okej. Naprzód. Okej, widzę, że mój inżynier zabił dwóch. A, nie, to zaliczyło tą artylerię, którą wezwałem. O Boże. Coś czuję, że trzeba ich będzie obrzucić granatami po prostu. Chyba że nie są tak blisko. W sumie nie są.
Matko, jakie egipskie ciemności. Połóżmy minę. Połóżmy minę. <laughs> Połóżmy minę. Okej, już widzę, że są straty. O shit, czołg. Dobra, a oni będą walić w ten punkt tutaj, więc raczej się nie można wychylać. Ale skończyły im się tikety. Nie mają już manpower do prowadzenia wojny, do prowadzenia walki. Okej. Za to by mnie rozstrzelali <laughs> już pewnie na froncie. Za coś takiego. Czy oni zdobywają punkt? No z tego co widzę, są na tym punkcie. Jest ich sporo tutaj. Ale nie wiem, gdzie siedzą. W kibelku nie siedzą. W kibelku nikogo nie ma. Żadnego alianta. Tu na dole? Słyszę amerykańską broń. Okej. Okay. Nice. Okej, matko. To się nie zaczęło dobrze, ale skończyło się też jako tako. <laughs> Dobra. Zróbmy sobie tutaj stop i zagrajmy kolejną grę.